Dzień dobry, Elżbieta Jaworowicz, sprawa dla reportera. Znajdujemy się w Ligocie, pięknej małej miejscowości położonej przy granicy Wrocławia. To tutaj o swoje wartości chrześcijańskie, polityczne i przede wszystkim uczniowskie walczy Ewelina Mielczorka, która przykuła się do swojego tutaj stojaka od pogrzebaczy, od kominka. Proszę Państwa, ta sprawa nurtuje nie tylko nas jako Europę, ale przede wszystkim jako świat, jako koleżanki, które wypowiadały się do kamery, które stwierdziły, że no niesprawiedliwie została potraktowana. Pani Ewelinko, jak się Pani czuje? Co Pani w tym momencie chce udowodnić?
W tym momencie chciałabym powiedzieć, że nie piszę w tym roku matury, ponieważ zostałam, że tak powiem, uwalona z jednego, powtarzam, z jednego przedmiotu.
Proszę Pani, ja się po prostu wzruszyłam tym, co Pani mówi.
Ja też.
To jest po prostu skandal, jak można tak potraktować ludzi. To jest po prostu skandal. Ja się po prostu spadłam z krzesełka z wrażenia.
Proszę pani. Proszę pani.
Proszę Państwa, ale przepraszam, przepraszam, muszę się troszkę ogarnąć.
Proszę pani, czy pani sobie zdaje sprawę, ile ja wylałam łez? Zdaję sobie sprawę.
Ja wiem, proszę pani, ile pani wylała łez, bo słyszę przede wszystkim ten przepity głos. Przez to wszystko, co się wydarzyło, proszę Państwa, ci nauczyciele, ta cała OKE niszczy naszych maturzystów, naszych przyszłych studentów, naszą przyszłą szlachtę polską i jej wizerunek.
Proszę pani, proszę sobie pomyśleć, co ja powiem swoim dzieciom. Co ja im powiem, że cały rok piłem. Na cholerę. Na cholerę się pytam.
My jako redakcja Sprawy dla Reportera pragniemy połączyć się z panią więzłami i to nie tylko przyjaźni, szacunku czy innych wartości. Proszę pani, co pani pragnęłaby powiedzieć swojemu nauczycielowi, który tak Tak zrobił, który tak po prostu panią...
Ja bym chciała serdecznie mu podziękować, dlatego że nigdy nie spodziewałam się, że przez tak krótki okres tyle wypiję. Nigdy. Bez kasy, bez niczego. Ja codziennie piję. Codziennie. Człowiek się zmienia.
Proszę pani, to co pani mówi, to jest bardzo przykre i ja jako Elżbieta Jaworowicz pragnę apelować do tych wszystkich ludzi dobrej woli, aby oni pomogli wspólnie przezwyciężyć Ewelince ten trud przede wszystkim, jaki włożyła w edukację swoją 3 lata w liceum ogólnokształcącym numer 6. Te łzy, proszę państwa, to są emocje, emocje tego, co wyraża cała edukacja. Ten po prostu, jak to nazwać, trudny przypadek, bo jak można tydzień przed maturami powiedzieć dziewczynie, że nie zdała, to jest skandal. I ja apeluję do tego pana, który tak zrobił, jako Elżbieta Jaworowicz, żeby po prostu zaczął leczyć tą patologię wrodzoną. Żeby ta dziewczyna, która będzie przyszłością Polski, pragnie podziękować panu, ale jednym słowem wyrazić swoje emocje, żal, rozpacz. Ta dziewczyna musi ciężko pracować przez 2 miesiące po to, by zapracować na korepetycje. Proszę pana, pan jest skandaliczny, ale zarazem kochany. Tak, tak wyraża emocje nasza tutaj bohaterka dzisiejszego programu Sprawy dla reportera. Pani Ewelinko, czy pani chciałaby coś jeszcze dodać?
Tak, chciałabym serdecznie pozdrowić moją klasę trzecią E, bez której nie dałabym rady. To ona zmobilizowała mnie do picia, nie coś innego. Ale ona mnie nauczyła pić. Pić na miarę swoich możliwości. I za to serdecznie dziękuję.
A my, jako Telewizja Polska, pragniemy połączyć się z Eweliną po raz ostatni. W poczuciu solidarności z ludzkim nieszczęściem modlimy się, by ta maturę z matematyki w przyszłym roku pozytywnie napisała, by ta przede wszystkim ukończyła trzecie LO w Wrocławiu.
Dziękuję bardzo, pani Elżbieto.
Dziękujemy Państwu.
Gdyby nie pani, nie poradziłabym sobie z tym problemem.
Dziękujemy. Elżbieta Jaworowicz, Sprawa dla reportera. Do widzenia.